Ulica Bułgarska, stolica Wielkopolski. Przed nami starcie Lecha z Radomiakiem Radom. W tym meczu jest wiele intrygujących opowieści, czyli Lech Poznań, który obchodzi stulecie klubu, zmierza po mistrzostwo. Tam celuje, inaczej tego nie widzi trener Maciej Skorża. I to wszystko dzisiaj w Poznaniu. Maciej Skorża remisuje.
Jimenez jeden do zera! Górnik wychodzi na prowadzenie. Pereira w pole karne, jest uderzenie! Jest gol! Portugalczyk do boku, Ishak, zgrana piłka, Amaral, wycofanie do Isaka! dwa do jednego! Odegranie, Skóraś z dystansu, rykoszet! trzy do jednego!
A teraz Amaral z prawej strony, Amaral, wyłożenie piłki do Isaka! sześćdziesiąta trzecia minuta meczu, Kwekweskiri, ależ trafił! Lech ma na swoim koncie cztery zwycięstwa i remis.
Może to być naprawdę niezły sezon dla piłkarzy Lecha.
Kto to skończy? Tiba! Pedro Tiba! To jest jego połowa! Zrobił to! Strzelił się! Wyrównał! Dał nowe życie Lechowi. Jest z lewej Kamiński. Amaral! João Amaral!
To robi wrażenie, to robi wrażenie. Wygrywasz z rywalem piątkę, no to, no to jest szacunek, tak? I respekt.
Lech dzisiaj wysłał najmocniejszy sygnał w sezonie. Pewnie wygrał.
Boczo, zobaczymy, który będzie zagrywać piłkę. Jednak Rebocho dośrodkowanie do Isaka! Jest gol! jeden do zera!
Joel Pereira. Joel Pereira, świetna piłka! Rozegrali to kapitalnie, we wzorowy sposób zawodnicy Lecha Poznań. Amaral! Arcyważne trzy punkty. Lech Poznań zdobywa cztery punkty przewagi nad Pogonią Szczecin. W takim stosunku będą udawać się na przerwę zimową.
Sytuacja, chorągiewka ląduje w górze.
Amaral, João Amaral, trzy do jednego! Się pokazać, atakuje Cracovia, uwaga! I piłka w siatce!
Pod polem karnym lub samym
Myszor, dośrodkowanie, jest strzał i gol! trzy do trzech, Cracovia w nieprawdopodobnych okolicznościach remisuje z Lechem.
No nie zapowiadało nam się w pierwszej połowie, że tak będzie kończył się ten mecz, a skończył się zwycięstwem gospodarzy.
I też jest więcej miejsca, to już widzimy, to też.
Murawski, dobra piłka, Kamiński, Ishak! Mikael Ishak! jeden zero Lech! Wrzutka z prawej strony, niebezpiecznie i proszę, dwa zero! Ruszył na piłkę Dawid Kownacki, Ishak! Bardzo triumf Lecha Poznań w Szczecinie podkreśla.
Trzema golami.
Lech zagra swoje spotkanie z Rakowem. Dobra wrzutka i bramka! A tę bramkę strzela kto? Ivi Lopez! Tutaj wbiega Dawid Kownacki. Kownacki! Ależ to była znakomita szansa! Uwaga! Ależ to zrobił Rebocho! Rebocho! Raków Częstochowa jest pierwszym zespołem, który w tym sezonie zdobywa stadion przy ulicy Bułgarskiej.
Ramirez, Palua, Palua w pole karne, gol! Jeden do jednego, zrobili to!
Mecz jubileuszowy, mecz na stulecie, to symboliczne stulecie Lecha Poznań, zakończony wygraną Kolejorza trzy do zera.
Kownacki, szansa! jeden zero! Dawid Kownacki, czterdziesta czwarta minuta i Lech w końcu ma to, po co przyjechał.
Dośrodkowuje, świetnie, a drugi słupek, jest uderzenie, bramka!
Ciężar gry.
I może być groźnie, Kądzior! Ale to teraz nieistotne, teraz Kwekweskiri, dośrodkowanie, teraz okazja, bramka! Ishak, Ishak, król Mikael Ishak! Niesamowite, jak oni to zagrali!
A szybciej zorientował się gracz Warty, jeszcze Rebocho i zaskoczony Grobelny, dwa jeden Lech.
Koniec, koniec, koniec! A na tym końcu okazuje się, że o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia dziewięć mistrzem Polski w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim zostaje Lech Poznań.